Widzimy znacznie większe zainteresowanie kredytami. Oczywiście w roku ubiegłym był to efekt przede wszystkim produktu dwa procent. W tym roku wracamy do pewnych normalnych, bardziej racjonalnych warunków oferty produktów hipotecznych i to zainteresowanie jest naprawdę bardzo dużo. Widzimy, bardzo duże. Widzimy już po pierwszym kwartale, że tak naprawdę tych kredytów w sektorze było udzielonych bardzo dużo. Myślę, że mówimy o jednym z bardziej rekordowych lat w kontekście oferty produktowej i stopnia zainteresowania przez klientów. Produkt hipoteczny jest zdecydowanie produktem procyklicznym. Stopień zainteresowania kredytami hipotecznymi zależy od wysokości stóp procentowych, ale z tym wiążą się również inne zjawiska. Na przykład w okresie wysokich stóp procentowych obserwowaliśmy bardzo wysokie zainteresowanie wcześniejszymi spłatami kredytów. Więc tutaj jest ta zależność zarówno z perspektywy zainteresowania nową ofertą, ale również reagowania klientów na wysokość stóp procentowych i zmiany stóp procentowych w cyklu gospodarczym. Więc ta relacja jest absolutnie bardzo wysoka i bardzo zależna. Z drugiej strony mamy te ogromne potrzeby mieszkaniowe, które coraz bardziej się uwidaczniają, które sprawiają, że nawet w okresie takim jak teraz obserwujemy, czyli wysokich cen nieruchomości, zainteresowanie kredytem hipotecznym jest bardzo wysokie. Potrzebujemy przesądzeń prawnych i regulacyjnych w zakresie tego, jaki produkt hipoteczny powinien w Polsce obowiązywać. No i tutaj mówię przede wszystkim o pewności prawnej i w związku z tym ten postulat dotyczący przygotowania i sformułowania standardowej umowy kredytowej. Standardowa umowa kredytowa daje pewność i po stronie klienta, i po stronie banku, że wszystkie znane nam ryzyka zostaną tak naprawdę zmitygowane poprzez pewną umowę społeczną i regulacyjną z udziałem regulatorów takich jak K N F czy przede wszystkim U O K I K, które sprawią, że ta umowa będzie bardziej pewna, bardziej przewidywalna i zmniejszająca ryzyko prawne po stronie banku. To z jednej strony. Z drugiej strony dla oferty kredytów stałoprocentowych potrzebujemy przesądzeń w zakresie odrębnej opłaty za wcześniejszą spłatę. W tej chwili nie ma takiej możliwości i w związku z tym za ryzyko, które jest namacalne, widoczne i w okresie tych ruchów stóp procentowych, które obserwowaliśmy w ostatnim czasie, absolutnie materializujące się, że opłata za wcześniejszą spłatę wszyta w marżę kredytową jest de facto kosztem ponoszonym przez wszystkich klientów, a nie tylko przez tych, którzy o wcześniejszą spłatę się ubiegają. Chcielibyśmy również, żeby istniały bardziej powszechnie używane bazy danych dotyczących cen nieruchomości i ich zmiany w czasie, bo to będzie bardzo ważne z perspektywy zarówno wymagań C R R-kowych, czyli dotyczących wymogów kapitałowych, jak i również z perspektywy zarządzania ryzykiem kredytowym. I po trzecie, no chcielibyśmy, żeby banki mogły korzystać bardziej digitalnie z informacji, które zawarte są w systemie ksiąg wieczystych.